O, ja mam tego chłopa, co przed chwilą zabił.
A pomoże mi ktoś?
No, oczywiście, oczywiście. Dobra, nie komentuję tego.
<laughs> Jaki bambol. Nie no, jest dobra, żartuję.
No chłop, kuźwa, ja postawiam schody, przez które przelatuję.
Widzisz te nejdy? Jakie to są magikrowe nejdy.
A nie będziesz przeklinał. Bo nie chcę dostać bana.
Banana unana. Kebaba zjesz se dzisiaj, kebaba unana. Mnie oglądasz dzisiaj też.
Tak.
Oglądasz mnie, nie?
Tak. Czekaj ZW.
Jak edytuję pięknie.
No jestem. Jeszcze muszę zrobić tylko jedną rzecz.